Witam ponownie. Tym razem chciałbym pokazać właściwości magnetyczne tych pierwiastków, które tutaj widzicie, pokazanych w poprzednim odcinku. No dobra. A w zasadzie to głównie skupimy się na żelazie. Po prostu będzie to bardzo ładnie wyglądało na tym magnesie. To jest silny magnes neodymowy, to trzeba od razu dodać. No dobra. Delikatnie umieszczamy. Albo w sumie. Ok. Kurczę, tylko żeby ostrość złapało cholerstwo. O, nie wiem, czy to widać, czy nie. Widać, jak fajnie zmieniają się. Znaczy widać przede wszystkim po, linię pola magnetycznego. I to jest po prostu cudo. Może sobie tak rozsypiemy bardziej ten, te żelazo po całej powierzchni fiolki. O, widzimy, nie? Wygląda to po prostu wspaniale. Yy. O, teraz dobrze widać. No dobra, ale to było żelazo, nie? No to co my tam jeszcze mamy z tych pierwiastków? Mamy jeszcze węgiel, no to węgiel wiadomo nie reaguje, nie? Mm, dalej. Molibden, nie? Eee, molibden, no, jak widać lekko, lekko reaguje. Bardzo, no, dosyć ciekawe. Chyba nie powinien reagować, ale nie wiem. Dalej. Mm, może tam było trochę żelaza w tym molibdenie, nie wiem. Dalej mamy magnez. Magnez nie reaguje. Miedź. Miedź też nie reaguje. Cynk. Cynk również. Cer. Cer też nie reaguje. Rtęć. Nie reaguje, jak widzimy. Cyna. Nie reaguje. Aluminium. O, a czyżby lekko, leciutko reagowało? Nie, nie reaguje, coś mi się pomyliło. Eee, żelazo, o Jezusa, mocno. Żeby się nie stłukło. Eee, żelazo już było i ołów. Ołów również nie reaguje. Eee, dobra. Tutaj jeszcze, żeby sprostować na wszelki wypadek, mogę pokazać na większym, większych kawałkach. Tu mamy ołów.
Nic. Dalej. Cynk. Nic. I cyna. Również nic. Dobra. Dziękuję za oglądanie. Siema.